Też y, robię z niej, obieram ją cienko po prostu i składam ją y, w różyczkę. Tak. Papryka o tyle jest piękny, y, dekoracja z papryki, że ona ma żywy bardzo kolor.
Mhm.
Też kupuję taką specjalnie zakończoną, może tutaj ona jest tak trochę ten koniec ma nie
Ale to lepszy koniec gładki, czy taki gładki?
Okrągły taki, tak?
taki płaski, żeby nie były,
Aha, aha.
Płaski, żeby tych nie było takich
żeby nie miała dużo komór.
Aha.
Klęśnięć tych.
Tak, bo wtedy jest łatwiej obrać, bo na tych wklęśnięciach wprawdzie można, jak się przerwie nam skórka, to nic się nie dzieje. No ją poskładamy z powrotem i tu mi się przerwała, bo tu już nie mam manewru.
Będzie krótszy.
Nie, po prostu dalej, a mhm. potem się ją poskłada tak ze wszystkim, no tylko w ogórku, czy obojętnie w jakim warzywie się skórka, przerwie się nam skórka, więc możemy ją sobie do, dołożyć, do, do komponować. Tutaj wystarczy sam brzeg. Sztuka polega na tym, żeby to zrobić, żeby zrobić obierzynkę cien, cienką, jak najcieńszą, bo papryka jest warzywem jędrnym bardzo i ona, jak grubo ją ukroimy, to wtedy ona będzie nam, nie będzie chciała się zwinąć, tak będzie się kruszyła.
Łamać się.
A w tym przypadku musimy ją zrobić jak najcieniej, ona nam się ładnie będzie zwijać. Po prostu zwijamy w koło i ona o tyle ma ładną, ta dekoracja z niej jest ładna, bo jest bardzo żywa, przypomina żywą, żywą różę.
Fajnie.
No super, no ja też tak spróbuję zrobić.
Tak nawet trzy, taka każda jedna.
Trzeba by było dzisiaj od razu to
Każdy inny
Każdy
testować, żeby
kolorek.
inny kolor ja zwłaszcza wykorzystuję i potem na, na wędlinę mam już taką dekorację.
Trzeba wziąć jutro żeby nie zapomnieć.
Do wędliny często stosuję sałatki, w ogóle same w sobie są kolorowe i czasami tej dekoracji aż tyle nie potrzeba, bo jeżeli składnikiem sałatek są warzywa kolorowe, to wtedy tylko starajmy się, żeby nie przykrywać tych kolorów, żeby nie polewajmy obficie majonezem, nie, nie klepmy, tak jak nieraz sałatkę jarzynową się kroiło bardzo, bardzo y, drobno i y, uklepywało się kładąc ją, prawda?
Ale do wędliny, nie?
Więc tutaj teraz to jest taka y, trochę inaczej robimy.
Mhm.
<laughs> Może pół liścia, bo jest takie mocno łódeczkowe.
Mhm. Grubiej się kroi.
Grubsze krojenie.